Egipt. Kościół w kraju nad Nilem przeżywa burzliwy okres z powodu przewrotów politycznych. Chrześcijanie są pełni nadziei, ale jednocześnie mają w sobie dużo niepokoju.
The last year we felt that the Lord had took us from a very severe storm.
W ubiegłym dwa tysiące trzynastym roku mieliśmy poczucie, że Pan prowadzi nas przez tą burzę. Ta burza mogła podpalić cały Egipt.
This storm was gonna make Egypt, uh, all burning.
When Muslim Brotherhood came to authority, they proclaimed that they are going to apply all the principles of the religion.
Gdy do władzy doszło Bractwo Muzułmańskie, jego członkowie ogłosili, że chcą wprowadzić wszystkie zasady swojej religii.
So people were waiting to see what it is like when a religious leader comes to authority.
Ludzie zadawali sobie pytania, co się wydarzy, gdy władzę przejmie przywódca religijny.
In less than twelve months, they destroyed everything: economy, international relations with other countries, social life.
W niecałe dwanaście miesięcy zniszczono wszystko: gospodarkę, stosunki z innymi krajami i życie społeczne.
As a result of that, when June came, people were pushed out of their homes to go in the streets protesting against this regime.
W czerwcu na ulicę wyszli mieszkańcy, by protestować przeciwko reżimowi.
And in three days, this regime were collapsed.
W ciągu trzech dni zostali pozbawieni władzy.
The reaction was they destroyed everything, including burning churches, burning Christian homes.
W odpowiedzi podpalono kościoły i domy chrześcijan.
Uh, we had a curfew for uh, so many days. We didn't know where is Egypt going, but you can, you don't need a lot of imagination uh, to imagine a scenario like Libya or Syria or even Iraq now.
Mieliśmy bardzo długo godzinę policyjną, nie wiedzieliśmy, jak potoczą się losy Egiptu. Jednak nie trzeba mieć dużej wyobraźni, by w głowie malowały się scenariusze podobne do tego, co dzieje się w Libii, Syrii lub Iraku.
We were so close to that, but God has answered the cry of the church and the prayer of the church in Egypt and around the world.
Byliśmy bardzo blisko takiej sytuacji, ale Bóg usłyszał krzyk i modlitwy swojego Kościoła z Egiptu i całego świata.
And we celebrate. We see that God has answered the prayer and saved Egypt from a dark future.
Możemy się radować. Widzimy, że Bóg odpowiedział i ochronił Egipt przed ciemną przyszłością.
The churches were burning, the, the Christians' houses were burning.
Kościoły i domy wierzących płonęły.
So we felt that the church will be afraid, and the believers will, uh, will be afraid and not be able to, uh, continue in their witnesses.
Obawialiśmy się, że chrześcijan ogarnie strach i nie będą w stanie dłużej demonstrować swojej wiary.
But we felt the opposite, which is happening. We felt that the Christians are more bold now, and a lot of prayer meetings are happening.
Stało się jednak zupełnie odwrotnie. Wyraźnie widać, że chrześcijanie są teraz odważniejsi i organizują dużo spotkań modlitewnych.
People were astonished, wondering why you Christians are not taking revenge.
Zdziwieni ludzie pytają, dlaczego chrześcijanie nie dążą do zemsty.
People now are searching for God. We see a lot of them are open to the message of salvation, knowing that God loves them.
Mieszkańcy Egiptu szukają teraz drogi do Boga. Wielu jest otwartych na nowinę dotyczącą zbawienia. Oni wiedzą, że Bóg ich kocha.
We can see these days that churches are more open to serve its community and going out of its high walls.
Kościoły są teraz bardziej otwarte na służbę w swoim środowisku i wychodzą poza swoje wysokie mury.
On the spiritual level is, is great.
Życie duchowe jest teraz na wspaniałym poziomie.
Uh, we think it's the best time and best days uh, in our modern history, because the church is praying like never before.
Jesteśmy przekonani, że jest to najlepszy czas naszej nowej historii, ponieważ kościoły modlą się jak nigdy wcześniej.
Prayer meetings are still uh, going on.
Spotkania modlitewne są ciągle kontynuowane.
We just finished the month of Ramadan. We prayed four overnights every weekend, between three hundred to five hundred people prayed from ten P M to six A M, praying for our nation, praying for all the Muslim nations around us.
Właśnie skończył się Ramadan. Mieliśmy bardzo dużo nocnych spotkań modlitewnych. W każdy weekend. trzysta do pięciuset osób gromadziło się od dwudziestej drugiej do szóstej rano, by modlić się za kraj i wszystkich muzułmanów.
So the church is crying for God and saying, we have seen the first part where God saved us from this dark future, but uh, the plan, God's plan is not finished yet.
Kościół woła do Boga i mówi: zobaczyliśmy pierwszą część, gdy Bóg ochronił nas przed ciemną przyszłością, ale Jego plan jeszcze się realizuje.
Many believers are bold to witness to Their friends in their work and in their neigh- uh, neighborhood.
Widzimy, że wielu chrześcijan ma teraz odwagę do głoszenia swoim przyjaciołom i sąsiadom dobrą nowinę.
And uh, we are seeing this happening not among uh, men only, but among uh, women and young ladies and young youth who are sharing their faith and eager to share their faith and thinking in creative ways to be able to share their faith with friends.
Zaangażowani są nie tylko mężczyźni, ale również kobiety i młodzież. Wszyscy chcą się dzielić swoją wiarą z przyjaciółmi i szukają coraz nowszych sposobów, by było to możliwe.
Uh, we are praying now uh, uh, that this uh, boldness, that it will continue.
Módlmy się, aby ta śmiałość nie ustawała.
This is our prayer, that Egyptians, their hearts will be open, their eyes will be open, and they will accept Jesus as a Savior.
Modlimy się o otwarte oczy i serca Egipcjan, aby mogli pójść za Jezusem jako swoim Zbawicielem. To nasze wołanie do Boga i zapraszamy Cię, abyś się przyłączył do modlitwy.
And this is our cry, and this is what we invite you to pray with us. Pray for Egypt for a revival.
Módlmy się o przebudzenie w Egipcie.
Read Isaiah nineteen. It's very encouraging.
Zachęcamy do przeczytania dziewiętnastego rozdziału Księgi Izajasza.
The promise is there, even if it's not the prophecy of this time, but it's God's heart towards Egypt, that Egypt will know the Lord and there will be an altar for the Lord in the middle of the land of Egypt.
To zachęcający fragment, który zawiera w sobie obietnicę. Nawet jeśli nie może to być proroctwem dla naszych czasów, to można zobaczyć w nim Bożą miłość wobec Egiptu.
Please pray for Egypt, for the church to be united, reaching its community and serving people.
Cały Egipt pozna Pana i pośrodku ziemi egipskiej stanie
We need your
Pray for Egypt, for the church to be united, reaching its community and serving people.
dla Niego ołtarz. Módlmy się za egipski Kościół. Prośmy, aby w jedności służył innym ludziom.
We need your prayer.
Keep praying with us, please.
Potrzebujemy waszej modlitwy. Prosimy, módlcie się nadal o nas.